Kolejne kontrowersyjne słowa kaznodziei papieża Franciszka. Ostatnie słowa Roberto Pasoliniego, kaznodziei Domu Papieskiego, w wielkopostnym rozważaniu do kardynałów, to mieszanka herezji, do których już nas przyzwyczaił i które wzbudziły zaniepokojenie. Twierdzi, że Bóg nie ma od nas oczekiwań, że życie wieczne nie zależy od postawy moralnej i że kryterium wejścia do Królestwa Niebieskiego nie jest przynależność religijna, ale prawdziwa miłość.
Check, check one, check, check.
Roberto Pasolini powiedział przywódcom kościelnym, że prawdziwym zaskoczeniem sądu ostatecznego będzie odkrycie, że Bóg nie ma od nas oczekiwań, poza pełnym uznaniem, że jesteśmy Jego dziećmi, że już jesteśmy w Jego wieczności. Ale jeśli Bóg niczego od nas nie oczekuje, jaki sens ma sąd ostateczny? Jaki sens mają ostrzeżenia Chrystusa o wiecznym potępieniu? I jaki sens ma Jego cierpienie i śmierć na krzyżu? Jego słowa prowadzą do niebezpiecznego wniosku, zaprzeczenia piekła lub jego pustki. Nauka Chrystusa o piekle. Jezus mówił o piekle jasno. Szeroka jest brama i przestronna droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Emantuka siedem, trzynaście, posie, czternaście. Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny. Mupat dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden. W przypowieści o bogaczu i Łazarzu, Łukasz szesnaście, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, Chrystus ukazuje nieodwracalną karę. Jeśli piekło nie istnieje lub jest puste, Jezus skłamał, ale On nie kłamał, a Jego nauka jest jednoznaczna, potępienie jest rzeczywiste. Błąd uniwersalizmu. Zasadniczo Pasolini głosi herezję uniwersalizmu, czyli przekonanie, że wszyscy automatycznie zostaną zbawieni. Zostało to potępione przez Kościół, ponieważ neguje boską sprawiedliwość i wolną wolę. Jest to sprzeczne z nauką, że zbawienie wymaga wiary, skruchy i posłuszeństwa, jak wspomniano w Ewangelii według świętego Marka szesnaście szesnaście i liście do Rzymian dwa sześć. Czyni misję Kościoła bezużyteczną. Jeśli wszyscy są zbawieni, po co ewangelizować? Konsekwencje tej fałszywej doktryny. Ten błąd jest nie tylko teologiczny, ale i duchowy. Uśpi sumienie. Jeśli wszyscy są zbawieni, grzech nie ma konsekwencji. Czyni krzyż Chrystusa nieistotnym. Po co On umarł, jeśli nie ma zagrożenia potępieniem? Prowadzi do obojętności. Bez piekła po co walczyć o świętość?